Który z tych punktów, czyli Science, Technology, Engineering i Mathematics, są według Pana na polskim rynku kapitałowym najbardziej reprezentowane, można tak powiedzieć?
Ciężkie pytanie mi pani zadała, nie wiem, ale wśród osób zawodowo zajmujących się tak
Mhm. Instytucji, osób, które się tym zajmują.
reprezentując, to chyba jest, to wydaje mi się, że to ekonomia, tak, ludzie po ekonomii najczęściej, po jakichś studiach typu jakiś uniwersytet ekonomiczny.
Czyli jednak Mathematics tutaj wygrywa.
Tak, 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 oczywiście, że tak, że ludzie, którzy zajmują się nauką, tam pierwsze, tak, science albo tam technology, to oni już pracują w tych spółkach, które są potem notowane na, na rynku kapitałowym. Natomiast taki na branży takiej finansowej, która zajmuje się całą tą obsługą rynku kapitałowego, która jest tym rynkiem kapitałowym, to ludzie po ekonomii, po, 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 po studiach takich ścisłych, ale ścisłych, ale takich, że finansowych tutaj dominują.
W Polsce teraz powstają nowe spółki z obszaru STEM. Czy mógłbyś wyznaczyć jakieś atrakcyjne albo konkurencyjne?
No, przede wszystkim, jeżeli chodzi o sektor tych spółek, faktycznie nasz rynek jest, wydaje mi się, że trochę na wczesnym etapie. Kolejne podmioty gdzieś tam się na rynku pojawiają. To też wynika z zapotrzebowania, z tego, w którym kierunku idzie świat w ramach rozwoju technologicznego, co nie oznacza, że już na ten moment musimy mówić o tym, że to są świetne okazje inwestycyjne. Wiadomo, każdy po czasie może powiedzieć, że a gdybym zainwestował w jakimś tam konkretnym momencie w przeszłości, to teraz zarobiłbym tyle i tyle procent, załóżmy. Natomiast oczywiście to nie jest takie proste, bo jeżeli coś jest nowe, coś jest innowacyjne i coś też nie do końca jest znane inwestorom, no to trzeba postawić na bardzo taki ryzykowny zakład. Niemniej to nie oznacza, że to jest zły wybór z tego prostego powodu, że jeżeli będziemy bazować na czymś, co w przyszłości będzie coraz bardziej popularne, jeżeli będziemy bazować coraz bardziej właśnie na nowoczesnych technologiach, będziemy odchodzić od tego, do czego byliśmy przyzwyczajeni w ostatnich dziesięciu do dwudziestu latach, no to siłą rzeczy jest największa szansa, że to w tym kierunku będzie płynął kapitał. Ja sam osobiście nie pamiętam, kiedy ostatnio poświęciłem więcej czasu na analizę jakiegoś takiego klasycznego biznesu, który, no nie wiem, opiera się na przykład bezpośrednio na konsumencie, na produkcji jakiegoś dobra, czy, czy nawet usługi, która jest pewnego rodzaju podstawowa, która jest dla każdego dostępna, no bo jeżeli z czymś już przez długi czas mogliśmy obcować, co już na rynku było, no to niekoniecznie to daje potencjał do wzrostu, do rozwoju. Największy potencjał widzimy właśnie w podmiotach, które bazują na nowych technologiach, zarówno w oparciu o właśnie czy to sztuczną inteligencję, czy to o jakieś nowatorskie metody związane z branżą biotechnologiczną, medtechową, Bo faktycznie mamy coraz więcej potrzeb, które jakkolwiek muszą być zaspokojone, a współczesne narzędzia umożliwiają nam przejście konkretnych kroków, na które potrzebowalibyśmy dziesięć lat temu pięć lat, teraz potrzebujemy na przykład jednego miesiąca.
To faktycznie jest też prawda z tym, co wspomniałeś, że dopiero początkujemy w tym obszarze i sektorze STEM. A czy byłbyś w stanie wytypować, w którym z rozwinięć tego skrótu mamy największe szanse jako Polacy? To nie jest łatwe pytanie. <laughs>
To jest, to jest trudne pytanie, bo to też zależy, czy mówimy o aspekcie jakby wykształcenia osób, które będą w danej grupie działać, czy o aspekcie, w którym kierunku pójdą pieniądze, bo to też jest bardzo istotne. Obecnie mamy kilka przykładów spółek z giełdy papierów wartościowych, które no, na przykład załóżmy powiemy o branży stricte technologicznej. Mamy spółkę, załóżmy Text, która od pewnego czasu radzi sobie bardzo słabo. Kurs stracił pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent, mimo że spółka bazuje na rozwiązaniach bardzo mocno opartych o sztuczną inteligencję. Wypłaca regularną dywidendę od wielu lat, a mimo wszystko kurs traci. Dlaczego? Bo spółka się nie rozwija, bo rozwój sztucznej inteligencji w tym przypadku może być dla spółki problemem z racji tego, że rozwiązanie, które ona wykorzystuje, możemy dużo łatwiej wygenerować na przykład za pomocą wpisania odpowiedniego kodu do czata G P T. Oczywiście to będzie rozwiązanie prostsze, nie tak zaawansowane, ale być może to prostsze rozwiązanie będzie wystarczające dla, dla firmy. Ja obecnie, nie wiem, czy możemy powiedzieć o branży kosmicznej jako takiej, która wchodzi w skład. Myślę, że możemy uwzględnić.
Myślę, że tak, myślę, że tak.
I to jest z kolei taki, nie wiem, czy mój konik, to może jest za dużo powiedziane, ale mamy na naszej giełdzie dwie spółki, niedługo będzie, będzie trzecia wchodzić, związana z Satrewem najprawdopodobniej. Mamy Creotech Instruments i Scanway, spółki, które w ostatnim czasie radzą sobie naprawdę rewelacyjnie. I to nawet nie jest tak, że te spółki poprawiły swoje wyniki finansowe jakoś bardzo znacząco. Po prostu pojawił się taki hype na te spółki, bo mamy tylko dwa podmioty w gronie około siedmiuset spółek na parkiecie głównym i na parkiecie, na parkiecie New Connect. Gdyby tych spółek było pięćdziesiąt, prawdopodobnie kapitał by się jednak po rynku rozmył. I tutaj znowu przykład, nie wiem, sektora gamingowego załóżmy, który też jest oparty o nowe technologie. Kiedy mieliśmy potężny boom na spółki z tego sektora, gdzie w zasadzie tych spółek każdego roku debiutowało po kilkanaście na giełdzie, kapitał w zasadzie każda z tych spółek była dostrzeżona przez kapitał i obserwowaliśmy debiuty przynoszące pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent wzrostu, czasem ponad sto. Teraz te spółki albo bankrutują, albo zmieniają profil działalności. Niektóre idą w obronność, niektóre idą bardziej w kierunku rynku kryptowalut. Nawet wczoraj tutaj podczas konferencji miałem taką rozmowę z jednym podmiotem. A z kolei te spółki kosmiczne mają ten plus, że Współpracują z Europejską Agencją Kosmiczną, to po pierwsze. Po drugie, produkty, które oferują, mogą być wykorzystywane bardzo szeroko, zarówno do monitoringu różnych procesów, które przebiegają na naszej planecie, nie wiem, dla rolnictwa załóżmy, dla pogody, dla jakichś konkretnych obserwacji, ale również mogą być wykorzystywane w kontekście obronności w ramach właśnie zbierania bardzo ważnych, istotnych danych, na przykład jak przesuwają się, nie wiem, jakieś siły lądowe czy inne rzeczy, więc ten szeroki zakres zastosowań uważam, że będzie dostrzeżony też właśnie przez inwestorów i coraz większe, większe pieniądze też przez zewnętrzne podmioty będą kładzione właśnie na ten biznes, co umożliwi spółkom poprawę wyników finansowych. I na tych, na takich spółkach bym się właśnie tutaj skupiał, które mają taki produkt, taką usługę, która będzie atrakcyjna dla inwestorów w kontekście pozyskiwania kapitału. Niestety na naszym rynku kapitałowym często właśnie spółki, o których mówimy, potrzebują tego dodatkowego finansowania, no bo siłą rzeczy na początku, no skąd mają wziąć pieniądze na rozwój biznesu? Jeżeli instytucje finansowe będą y, przyznawać jakieś granty, będą się pojawiać podmioty polskie, zagraniczne, które będą takie firmy dofinansowywać, y, no to to daje olbrzymią szansę na wzrost i rozwój w przyszłości.
I na sam koniec, przechodząc do takiego większego ogółu, myśli Pani, że polska giełda stoi na dobrym poziomie z firmami technologicznymi, właśnie progra- programistycznymi, czy innymi związanymi z bardziej naukami ścisłymi, czy jednak Polska jest w tyle, myśli Pani, że na tle innych krajów?
To znaczy tak, jakbyśmy popatrzyli pewnie, jakie spółki są notowane na polskiej giełdzie, nie mam tej statystyki w głowie, ale myślę, że gro spółek to są spółki, które oparte są na twardych kompetencjach. Jest kilka bardzo fajnych spółek I T czy spółek technologicznych, natomiast dzisiaj technologia jest tak naprawdę wszędzie, tak? Czyli jak dzisiaj mieliśmy debatę i, i w debacie uczestniczył prezes X T B czy prezes Polimexu Mostostal, to rozmawialiśmy o tym, jak ta technologia wpływa i na budownictwo, i na inwestowanie. I, no i prawda jest taka, że w, w obu tych miejscach no, twarde kompetencje inżynierskie tak naprawdę są potrzebne i na, myślę, że na tych kompetencjach dzisiaj stoi polski biznes.